Proszę pamiętać o tym, że dzisiaj jest człowiekiem numer jeden na liście tych opozycjonistów, ludzi z opozycji, którzy są ścigani. On jest po prostu szczerze znienawidzony przez Donalda Tuska. Siedziała w więzieniu za Fundusz Sprawiedliwości. Przy tej ekipie. Oni ją wsadzili do więzienia. Była urzędnikiem, była dyrektorem Funduszu Sprawiedliwości. I oni wysyłają do niej prośbę o to, czy ona odpowie pozytywnie na ich zaproszenie, żeby oceniała te wnioski. Oczywiście za pieniądze. Pan sobie wyobraża, przecież my funkcjonujemy w jakimś absurdzie. Czyli trzymana była w więzieniu, a dzisiaj ma robić to samo. To jest po prostu dyktatura, ale z taką nutą śmieszności też w tym wszystkim. Ktoś ma bardzo mocne poglądy, bardzo twarde poglądy i nagle zyskuje sobie ponad 10% zwolenników w sondażach. To jest niesamowite. Ponad 2 lata minęło od czasu, kiedy prokuratura prowadzi tą sprawę, czyli kwestia dotycząca jakiegoś mataczenia już dawno by była załatwiona, można powiedzieć.
Już dawno by mataczył Zbigniew Ziobro, gdyby chciał.
Tak, no, oczywiście jakby chciał. Natomiast też jest kwestia piątkowego orzeczenia w sprawie pana Marcina Romanowskiego, który miał bardzo podobne zarzuty i sąd, który rozstrzygał kwestię tak zwanego europejskiego nakazu aresztowania, uchylił ten europejski nakaz, pisząc, że w Polsce jest dyktatura. No, panie redaktorze, w uzasadnieniu sądowym sędzia Łubowski, dobry sędzia, bardzo dobry, wychwalany jeszcze niedawno przez Donalda Tuska, pewno dzisiaj już nie, napisał, że w Polsce jest dyktatura i po prostu uchylił ten europejski nakaz aresztowania.
Wie pan, ale to mnie nie przekonuje w sprawie Zbigniewa Ziobry, dlatego że tak, no ja oczywiście nie jestem prawnikiem, pan jest, więc można mnie tutaj spokojnie rozjeżdżać, ja będę walczył. Wie pan, no przecież rzeczywiście nie chce się stawić przed oblicze polskiego sądu Zbigniew Ziobro i faktycznie chyba każde państwo cywilizowane na świecie, państwo prawa mówi sobie, o nie, kochany, z nami nie będziesz tak pogrywał. Gdybym był Polską, to też bym spróbował zrobić sprawę aresztową.
Panie redaktorze, w Państwa wiadomościach przed chwilą słyszałem odpowiedź na to pańskie pytanie. Kiedy pan by się stawił przed sądem?
To odpowiedź Zbigniewa Ziobro, prawda?
Odpowiedź Zbigniewa Ziobro na pańskie pytanie w zasadzie. Jeżeli będzie miał pewność, że jest niezależne sądownictwo, że sędzia jest niezawisły, to jak najbardziej. Natomiast proszę pamiętać o tym, że dzisiaj jest człowiekiem numer jeden na liście tych opozycjonistów, ludzi z opozycji, którzy są ścigani. On jest po prostu szczerze znienawidzony przez Donalda Tuska i powiem wprost, to Donald Tusk wydał już to orzeczenie, to postanowienie o tymczasowym aresztowaniu kilka tygodni temu. Powiedział, że będzie siedział.
Waldemar Żurek jest chyba świętym Mikołajem, jest trochę zresztą do niego podobny, dlatego że ogłosił całkiem niedawno, teraz jest tego wielka afera, że Fundusz Sprawiedliwości, tak znany dzięki tam różnym kwestiom związanym z Solidarną Polską, pana dawną partią, nie przydzieli teraz przynajmniej przez miesiąc pieniędzy bardzo wartościowym działaniom Funduszu różnych organów związanych z Funduszem Sprawiedliwości. Zrobiła się słusznie wielka afera.
No i co? To prezent dla was, nie? Patrzcie, jesteśmy nieudolni.
W jakimś sensie to jest...
Walcie w nas, walcie!
Panie redaktorze, dlatego zaraz po rozmowie z panem, stąd jadę na konferencję prasową przed Ministerstwo Sprawiedliwości, żeby odnieść się do tych rzeczy, które są szokujące, nie ukrywam. Dlatego, że przez 2 lata mowa była o Funduszu Sprawiedliwości. Przez 2 lata z powodu Funduszu Sprawiedliwości mowa jest o zorganizowanej grupie przestępczej, ścigany jest Zbigniew Ziobro, ścigany jest Romanowski, ścigany jest Matecki, ścigani są inni członkowie Suwerennej Polski. A dzisiaj się okazuje, że Ziobro stworzył system, który pomógł kilkuset tysiącom ludzi poszkodowanym, pokrzywdzonym przestępstwami, a Żurek dzisiaj nie pomoże nikomu, dlatego że nie zdążył ogłosić konkursu. Przecież to jest skandal, jaki jeszcze, powiem wprost, czegoś takiego nigdy jeszcze w funduszu nie było, a on działa już wiele lat.
Mówiąc tak trochę ironicznie, i tutaj będzie stawiał zaraz opór, w czasach, w których rządzili w Ministerstwie Sprawiedliwości Ziobro, Wójcik i inna taka doborowa ekipa, z pewną lekkością wydawano pieniądze Funduszu Sprawiedliwości na te okręgi, z których startowali posłowie Solidarnej Polski. Można powiedzieć, z pewną lekkością traktowano takie wyidealizowane zasady sprawiedliwej Polski. Teraz z kolei mamy ekipę, która może ma więcej niechęci do wydawania pieniędzy w sposób partykularny, ale za to w ogóle ich nie potrafi wydać. No niech pan powie zwykłemu Polakowi, no kogo wybierać?
No nas. Z bardzo prostego powodu.
Bo umiecie wydać.
Dlatego... No ale jeżeli na kontach Funduszu Sprawiedliwości, Ministerstwa Sprawiedliwości, na Fundusz Sprawiedliwości leży w tej chwili, panie redaktorze, pół miliarda złotych i one nie są wydane, a celem funduszu jest pomoc osobom pokrzywdzonym, a pan minister Żurek nie potrafi razem ze swoimi urzędnikami ogłosić konkursów, z jakiego powodu to nie wiem. I za chwilę, za kilka dni już nie będzie w ogóle pomocy dla osób pokrzywdzonych przestępstwami, no to to jest przestępstwo. Dlatego, że no, jest to ewidentnie 231 kodeksu karnego, czyli to jest niedopełnienie obowiązków. Leżą sobie pieniądze, nie są wydawane, więc to jest jakaś niesamowita historia w ogóle, która została dopisana. No bo z powodu Funduszu Sprawiedliwości my byliśmy ścigani. Jesteśmy ścigani. O tym cały czas mówi Donald Tusk. Przecież ile razy on mówił o tym i w ogóle nasi przeciwnicy polityczni, że nie są wydawane pieniądze na osoby pokrzywdzone przestępstwami. A dzisiaj osoby zgwałcone, molestowane, nad którymi się znęcano, ofiary wypadków drogowych w ogóle nie dostaną pomocy psychologicznej, prawnej, tych bonów żywnościowych i tak dalej. Wie pan, jedno z mediów nagrywało ze mną wywiad niedawno, bo będzie gdzieś tam publikowany pewnie. I byłem atakowany o to, że osoba dostawała tylko bony żywnościowe. Tak ostatecznie nie było, ale wie pan, jedna osoba na setki tysięcy. A tutaj nikt nie dostanie pomocy. I wie pan, no to jest niesamowita historia i ja proszę też dziennikarzy, żeby się pochylili nad tym. No przecież to jest uderzenie w społeczeństwo.
Wie pan, tak zrobili dziennikarze Wirtualnej Polski. Między innymi, bo teraz media pociągnęły tę kwestię i bardzo dobrze. I między innymi, wie pan, mam przed nosem wypowiedź wiceministra sprawiedliwości, ale tego obecnego, nie poprzedniego, który mówi z rzadką polityków szczerością.
Na co zwróciłbym uwagę, dlatego że jak politycy mówią szczerze, to zawsze za to płacą cenę, bo zawsze opozycja się na to rzuca i proszę, proszę, maski spadły.
Pewnie niedoświadczony jest.
Wie pan, otóż on pisze tak, no, rekomendacje i wnioski płynące z kontroli NIK-u i innych ciał, NIK-u to było najważniejsze, sprawiły, że kryteria przyznawania pieniędzy są znacznie zaostrzone. To częściowo wynikało z paraliżu decyzyjnego urzędników związanego z obawami o wykonywanie tych czynności. No tak. I teraz widzi pan, chodzi o to, że łatwo byłoby powiedzieć tak, proszę Pałka, bo wiceminister Pałka, prawda? Proszę Pałka i tak żeście schrzanili sprawę, ale we mnie obywatelski duch się budzi, mówi tak, no rzeczywiście te rekomendacje NIK-u były bardzo daleko idące. Ocena wydawania pieniędzy w ramach Funduszu Sprawiedliwości była często krytyczna i NIK to, wie pan, to nie jest PO, prawda? To jest NIK. Zatem każdy minister sprawiedliwości musiałby się jakoś odnieść do tych rekomendacji, powprowadzać różnego typu zabezpieczenia, żeby tym razem pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości ciekły tylko jednym nurtem, a nie jednym głównym i takimi małymi, drobnymi. No i tutaj jakby rozgrzeszam Waldemara Żurka. I zanim pan powie, że nie należy go rozgrzeszać, należy mu się kara <laughs> wiecznego potępienia, to wypowiedź polityczna.
Chcemy, żeby było uczciwie, chcemy, żeby było transparentnie. Sam zdecydowałem się na to, że należy wesprzeć ten departament, który zajmuje się Funduszem Sprawiedliwości. Wygenerowaliśmy 10 nowych etatów po to, żeby wreszcie tą sytuację naprawić.
Coś nie to.
No i co? 10 nowych etatów. Jak się pan teraz czuje?
Panie redaktorze, no ja po prostu jestem rozbawiony tym filmem, bo to teraz to już takie, rozumiem, filmy, nawet rolki się kręci, że oto właśnie 10 nowych urzędników się przybyło w Ministerstwie Sprawiedliwości. Ja zrobiłem to 10 nowych osób, które będzie oceniało. No, wie pan, w głowie by mi, w życiu by mi do głowy nie przyszedł taki pomysł kilka lat temu, żeby mówić o tym, że urzędników więcej zatrudniam, no bo od razu by uderzyli we mnie, uderzyły media i powiedzieli, ty nie robię, ty znowu biurokrację tworzysz i tak dalej. Ja tu, wie pan, no 10 nowych, ale to nie wszystko, nie o wszystkim powiedział. Cały problem polega na tym, że 10 nowych urzędników, ponieważ stwierdził, że jest taki bałagan, po kim? Po Bodnarze, no bo zapomniał o tym, że jego poprzednikiem nie był Ziobro, tylko Bodnar. I 2 lata był na tym stanowisku. I 10 nowych urzędników, ale dodatkowo 1 000 000 złotych dał firmie, która ma oceniać te wnioski. Pan sobie wyobraża?
Outsourcing, wiadomo, Europa.
Outsourcing, no dobrze, panie redaktorze, to znaczy tak, czyli w czasach Zbigniewa Ziobro, kiedy Romanowski rządził, rozumiem, że było 10 mniej urzędników, nie było żadnej firmy zewnętrznej, a dzisiaj pan będzie płacił za to, że jakaś firma 1 000 000 złotych dostaje, została w jakimś przetargu
No, w przetargu, widzi pan.
wskazana. No dobrze, była jako jedyna firma, więc też jest pytanie, jak ten przetarg był zorganizowany. Ale to my się dowiemy oczywiście. Jedna firma się zgłosiła. Już sobie wyobrazić, że ta firma dzisiaj mówi tak. No oczywiście mamy 30 dni na to, żeby ocenić te wnioski, które wpłynęły właśnie w sprawie osób pokrzywdzonych przestępstwami, czyli od fundacji, stowarzyszeń na te konkursy. No ale nie dostaliśmy żadnych wniosków. I to jest jedna rzecz. No ale szukają też ludzi do oceny, ponieważ tych 10 urzędników ma się zająć oceną tak zwaną formalną, czyli czy w ogóle ten wniosek może być oceniany, czy spełnia kryteria, bla, bla. Natomiast oni się mają zajmować oceną merytoryczną. I teraz proszę sobie wyobrazić, że ta firma wysyła zaproszenie do oceniania tych wniosków dziewczynie, która kilka miesięcy siedziała w więzieniu. Siedziała w więzieniu za Fundusz Sprawiedliwości. Przy tej ekipie. Oni ją wsadzili do więzienia. Była urzędnikiem, była dyrektorem Funduszu Sprawiedliwości. I oni wysyłają do niej prośbę o to, czy ona odpowie pozytywnie na ich zaproszenie, żeby oceniała te wnioski. Oczywiście za pieniądze. Pan sobie wyobraża, przecież my funkcjonujemy w jakimś absurdzie. Czyli trzymana była w więzieniu, a dzisiaj ma robić to samo, czyli tak naprawdę sędzia, który będzie oceniał jej sprawę, właściwie ma już dowód, czarno na białym, że nawet oni stwierdzili, że ona to dobrze robiła, czyli politycznie siedziała w więzieniu. No nic więcej dodać nie trzeba.
No, zgadzam się, że w obecnej Polsce rządzonej przez Donalda Tuska nie wszystko jest jeszcze doskonałe. To mnie pan już przekonał.
<laughs> Nie wszystko jest doskonałe, panie redaktorze. Przecież to możemy rozmawiać też o innych rzeczach, ale ja panu pokazuję absurd tej sytuacji.
<laughs> Natomiast jeszcze
Przecież ludzie się pukają, nawet dziennikarze, nam niekoniecznie jacyś bardzo życzliwi, raczej tacy, którzy nas atakują. Przecież ja widzę, co oni umieszczają w portalach społecznościowych, w tych mediach społecznościowych, że oni są w szoku.
Patryk Słowik, jeden z moich ulubionych dziennikarzy, taką kryptoreklamę tutaj muszę zrobić, że jak sam mam mętlik w głowie i chcę zrozumieć, co się wydarza, to szukam, co napisał Patryk Słowik. I rzeczywiście on trochę idzie pana, znaczy pan i on idziecie bardzo podobną drogą. No jak to milion na pracę na zewnętrzny outsourcing? A i widzi pan, ja mam wątpliwości. Widocznie moje takie anielskie serce każe widzieć w działaniach ludzi więcej dobra niż zła. Otóż wie pan, powiedzmy sobie, nie daj Boże, akurat byłbym ministrem sprawiedliwości. To niemożliwe, bo nie jestem prawnikiem, ale byłbym. No i sobie jestem, prawda? I teraz myślę sobie tak, narobiliśmy mnóstwo, ale to mnóstwo propagandy w sprawie Funduszu Sprawiedliwości, tego, że w waszych czasach, w czasach tych złych pisowców, straże pożarne otrzymywały jakoś częściej w okręgach, w których startowali kandydaci Prawej Solidarnej Polski. No i teraz myślę sobie tak, po tej wielkiej fali to ja muszę być nadostrożny, czyli 10 urzędników, 3 razy wszystko oglądamy, żadnej decyzji bez mojej osobistej aprobaty, tak sobie wyobrażam, że mogłoby być. No i jeszcze musi być audyt zewnętrzny, prawda? Więc zamawiam jakąś firmę i trzeba dać jej dużo pieniędzy, żeby nie było potem, że to jest firma krzak. Za milion, wie pan, to już bardzo przyzwoita firma się zgłosi, prawda? Czyli widzi pan, nie wiem, czy nie jest tak, że obecne kierownictwo Ministerstwa Sprawiedliwości po prostu się samo zapędziło w taki kozi róg i nie może zrobić inaczej.
Dlatego jedyne, co im zostało, to rolki, które sobie jeszcze tworzą, no bo jeszcze są jacyś ludzie, którzy wierzą, że oni cokolwiek mogą dobrego zrobić. Oni niczego dobrego nie zrobili. Panie redaktorze, musielibyśmy rozmawiać sobie cały dzień, ale nie ma na to czasu, bo za chwilę kończymy ten program, pan kończy ten program.
To nie taką chwilę. To musimy szybciej mówić po prostu.
Natomiast, <laughs> no nie, no też muszę mówić tak, żeby ludzie zrozumieli, o czym mówię.
Żartowałem.
Więc to nie jest tylko jeden obszar taki. To nie jest tylko Fundusz Sprawiedliwości. To jest bałagan kompletny dotyczący chociażby obszaru, którym ja się zajmowałem, dziećmi. To jest bałagan, jeżeli chodzi o kwestie finansowe, jeżeli chodzi o służbę więzienną. Gdziekolwiek by pan nie spojrzał na to, czym oni się zajmują, to jest jeden wielki chaos. I teraz mówię to w czwartek wieczorem, bo mówię o tym Funduszu Sprawiedliwości, a jeden z wiceministrów sprawiedliwości, Myrcha, wychodzi i mówi, że my jesteśmy złodziejami i to w ogóle, że to jest bezczelność, że ja w ogóle wychodzę i ten. Przyjdzie czas taki, że będą pozwy za te słowa, bo muszą być. Bo nie może być tak, wie pan, ja nie mogę się tłumaczyć na ulicy, że ja niczego nie wziąłem. Pan powiedział nawet, bo więcej było środków ten. A sprawdził ktoś wszystkie okręgi? Bo tak słuchałem pana przed chwilą.
Nikt.
Nikt nie. Sprawdził, tylko tam rozumiem, gdzie byli kandydaci suwerennej Polski, a byli prawie we wszystkich okręgach. Dlaczego akurat w ten sposób? Wie pan, bo teraz trzeba sprawdzić. Ja pamiętam, jak była ta pomoc udzielana. Z tego, co wiem, to prawie wszystkie jednostki Państwowej Ochotniczej Straży Pożarnych dostawały sprzęt z Funduszu Sprawiedliwości. Tylko jakoś się przyzwyczailiśmy, że oni to jakoś sprawdzili, że w tym okręgu było tyle, tyle, tyle. No ale tych okręgów jest 40. A ile było w pozostałych okręgach? Powie mi któryś z dziennikarzy? Nie. Dlaczego? Bo taką narrację narzucono, czyli jaką? Pieniądze szły tam, gdzie my kandydowaliśmy, my jesteśmy złodziejami i okradaliśmy ludzi.
Ale proszę pana, muszę pan przyznać, że ja takich słów nie używam, ponieważ ja nie widzę w tym złodziejstwa.
Ja nie mówię o panu. Ja nie mówię o panu.
Natomiast widzę, niech pan się nie obrazi, bo naprawdę nie jest tak, że chciałbym, aby pan przeszedł taką normalną w polskich mediach rozmowę z prawicowcem. Dziennikarz się nadyma, tak jak indyk i mówi tak, jak panu nie wstyd. No i tam teraz kontynuacja tego zdania może być na dowolny system. Ale to nie jest mój sposób rozmowy z prawicowcami. Myślę, że wielu dziennikarzy, którzy tak robią, powinno na święta taką autorefleksję przeprowadzić, rachunek sumienia, czy są czy należytej staranności dochowują. Ale wie pan, NIK jednak zrobił takie zestawienie, ile mniej więcej na okręg w Polsce wypadało dotacji funduszu, to było jakieś 5,5 miliona złotych. A w tych, gdzie kandydowali członkowie Suwerennej Polski, było 7,7 miliona. Przy czym, okej, no to pan jest tutaj tak zwany dobry.
No, a w moim było 2,3 i... No to czyli dostałem dwa razy mniej niż średnia krajowa.
No tak, ale tam, gdzie startował Marcin Romanowski, to było 19 milionów, w tym okręgu 7.
Bo jest więcej ochotniczych straży pożarnych, dlatego.
Ale 19 w stosunku do przeciętnych 5,5 to jest już dużo więcej, nie?
Ale bo jest więcej jednostek. O to chodzi, panie redaktorze. Czyli rozumiem, że, a wie pan, no, jestem też w zorganizowanej grupie przestępczej, a w tym okręgu było wydane 2 300 000, a pan mówi, że średnia była ponad 5 milionów, czyli dwa razy mniej. No i co? A jestem mimo wszystko. No to coś nie halo w tym wszystkim. Panie redaktorze, to jest, powiem tak, od czego jest poseł? Poseł jest od tego, żeby pomagał w danym okręgu, jeżeli są jakieś problemy ludziom. Jeżeli ja, przepraszam, jadę do Ochotniczej Straży Pożarnej, oni mówią, nie mają jak ratować ludzi, bo oni sprzętu nie dostają, co mają rękami rozcinać blach, wyciągać ludzi z samochodów, no to ja powiem tak, gdybym drugi raz, nie wiem, miał spotykać się w tych OSP, no robił dokładnie to samo. Przecież to jest normalne. Donald Tusk przecież obiecuje, tak? Mówi, zrobię to, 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 to. On tam rzadko dotrzymuje słowa, tak? Ale jeżeli już coś otwiera, no to otwiera. A czym to się różni od tego? No niczym. O czym my rozmawiamy? No przecież to jest normalna polityka. Przecież na tym polega polityka, panie redaktorze. Ocenia pan polityków, ale to co? Najlepiej, żebym był nierobem, nic nie robił.
Nie, nie. Wie pan, że ja tak na pewno nie powiem, bo też tak nie myślę po prostu.
No, widzi pan. Pan nie, ale dla wielu tak. A tak sobie myślę logicznie, że z czego ja się mam tłumaczyć? No z tego, że straże pożarne dostały wozy strażackie, czy ktoś ukradł te pieniądze?
Wie pan, jeśli już pan zadał takie pytanie, to proszę tylko zrozumieć, że wielu polityków, gdyby publicznie zadało takie pytanie, otrzymałoby ode mnie tę samą odpowiedź. Otóż, co powinniście zrobić? Powinniście zrobić tak, żeby było jasne, że pewne instytucje rządowe i pozarządowe, jak coś mówią, to dlatego, że mówią od siebie, a nie dlatego, że chcą trochę tam podmaścić obecnej władzy, bo na przykład zarząd jest z nominacji albo coś takiego. Że tego nam w Polsce teraz coraz bardziej brakuje. Już czasami żartuję gorzko, że ostatnią w Polsce publiczną instytucją jest SOR. Tam jeszcze nikt nie pyta ludzi <laughs> ze złamaną nogą, czy są peowcami, czy może z Konfederacji.
No ale strażacy ratując pytają kogoś, ale strażacy nie pytają, jadą do, wie pan, i pomagają ludziom.
I szkoła. I szkoła, nie? Tylko dzisiaj wszędzie tam, gdzie mamy dwie narracje, a zwykle mamy dwie, niech pan zwróci uwagę, prawda?
Ale nie, panie redaktorze,
To człowiek przeciętny musi po prostu na serce zawierzyć.
ale czy pan się zgodzi ze mną, czy pan się zgodzi ze mną, że to jest naprawdę słabe, bo tak jak pan mówi w tej chwili, no SOR nie pyta o poglądy polityczne, a czy strażak pyta, jadąc na akcję?
A albo B. Tak.
Nie. Więc o czym my rozmawiamy?
Nie, jadąc na akcję nie, ale otrzymując jakiś bonus od rządu czy od koalicji rządowej, to może trochę pytać i uzyskać odpowiedź.
Tak.
My, w przeciwieństwie do naszych poprzedników, no i tak nie jest, tak nie było i nie będzie.
Ale na tym polega polityka.
Jest, było i będzie.
No przecież wiadomo, że...
A właśnie, to mnie drażni.
Ale panie redaktorze, jeżeli, przepraszam, nie wiem, dostanę jakieś stanowisko i powiem, wszystkie straże zostaną wyposażone, bo ja tak chcę, dlatego że ludzi trzeba ratować, oni mają mieć najlepszy sprzęt. Czy ja popełniam jakieś przestępstwo? No nie. A właśnie to nam się w tej chwili przypisuje, że gdzieś tam stałem, rozumiem, przed wozem strażackim i że czy nie wiem, sprzętem dla szpitala i że to jest niedopuszczalne. A to ja się odwrócę tak. Czy w takim razie nasi przeciwnicy polityczni, którzy stoją przed takimi wozami strażackimi, mogą czy nie? Bo my zrobiliśmy taką akcję jako posłowie Prawa i Sprawiedliwości w ostatnich tygodniach, pokazując, że takich sytuacji są tysiące, że chodzą z torbami strażackimi i dają strażakom. Tak? I teraz tak, ta torba jest torbą legalną, dobrą, bo jest oddana właśnie przez tych, którzy dzisiaj rządzą. A moja torba, czy tam wóz strażacki był przestępczy. To był element przestępstwa. No, zgodzi się pan ze mną, że to jest chore.
No, zgadzam się, zgadzam. Ja, wie pan, pomstowałem na to, że na przykład kiedy minister lub wojewoda lub marszałek województwa występuje na banerze za swoje pieniądze, to wszystko jest pięknie i w porządku, prawda? Ale jakoś tak się zdarza, że na ogół występują na banerach opłaconych <laughs> przez jakiś fundusz publiczny. I to jest, wie pan, to jest jakaś promocja czegoś ważnego, jakiejś pięknej decyzji.
Zgadza się. Zgadza się, tak.
No i promocja bardzo dobra, ale dlaczego muszę tam oglądać wtedy twarz polityka, który przypisuje sobie zasługę za podjęcie tej decyzji, a prawie nigdy tak nie jest, że decyzja jest jednoosobowa, <laughs> prawda?
Tak.
To myślę sobie, tak, to jest nadużycie i jakby Sławomira Mentzena zacytować, w moim idealnym świecie tak by nie było. Byłby jakieś coś rządowego, który by natychmiast dawał mandat <laughs> politykowi, którego twarz pojawiła się nie za jego pieniądze na banerze.
Pan, ale on też obiecuje. On też mówi o różnych rzeczach i potem albo realizuje, albo nie. Jeżeli zrealizuje, to się chwali tym, robi rolki. To jest normalny element polityki. Tak było, jest i tak będzie. Więc jeżeli ktoś dzisiaj...
A niech za swoje robi. Sławomir Mentzen, co by o nim nie powiedzieć, nie robi jeszcze zarządowe.
No a ja za jakie robiłem? A ja za jakie robiłem? Przepraszam.
A, no to ja nie do pana tu piłem, tylko do tych licznych innych złych. <laughs> Proszę pana, Sławomir Mentzen, skoro się o nim zgadało, myśli pan, że to jest lider, przyszłościowy lider polskiej prawicy? To jest tak zwana jętka jednodniówka?
Jest liderem jednego z ugrupowań prawicowych i
Ale z przyszłością, z potencjałem?
jest młodym człowiekiem na pewno. I wie pan, polityka polska jest tak dynamiczna, że trudno mi powiedzieć. Na pewno wiem, gdzie popełnił błąd duży, bo taki atak na Jarosława Kaczyńskiego był atakiem, który nie przystoi ani tak w ogóle w takich relacjach międzyludzkich, bo po prostu no, są jakieś zasady, które obowiązują. A jeżeli chodzi o samą politykę, no nie można mówić w taki sposób o człowieku, który jednak wylansował, że tak powiem, takim słowem dwóch prezydentów, kilkoro premierów, wie pan, ileś lat miał władzę i tak dalej. No jednak ma ten taki instynkt nieprawdopodobny w sobie, polityczny, co podkreślił zresztą ambasador Stanów Zjednoczonych w czasie po spotkaniu ostatnio widziałem ten wpis. Więc to było niepotrzebne ze strony Sławomira Mentzena, bo dzisiaj ludzie mają prawo się zastanawiać, to rozumiem, jest liderem jednego z ugrupowań, ale po której stronie stoisz w tym momencie? To znaczy co, Tusk jest twoim przeciwnikiem politycznym, czy Kaczyński jest twoim przeciwnikiem? Czy ty jesteś po tej stronie, czy tak? Czy walczysz z rządem, czy może nie walczysz z rządem? On jest niejednoznaczny w tym i tu jest cały problem.
No, ale może to jest wreszcie spełnienie marzeń licznych Polaków o trzeciej drodze. Zmęczeni polaryzacją szukają tej trzeciej, nie? No i tak kolejne trzecie przychodzą, od Pawła Kukiza począwszy i potem gasną. Może ta trzecia droga nie zgaśnie.
No, proszę zwrócić uwagę, że Konfederacja w sondażach ostatnio bardzo spadła i dzisiaj na rzecz Brauna, no wiem.
A wie pan na rzecz kogo? I nie jest pan tym przerażony jako prawicowiec, no powiedzmy z pewną brodą?
Jestem zaskoczony bardzo, jestem bardzo zaskoczony, nie ukrywam, no ale pan przed chwilą powiedział, że ludzie chcą trzeciej drogi i żeby ludzie gdzieś byli między tam różnymi poglądami, jakieś ugrupowanie. A tu się nagle okazuje, że ktoś ma Bardzo mocne poglądy, bardzo twarde poglądy i nagle zyskuje sobie ponad 10% zwolenników w sondażach. To jest niesamowite.
Co ciekawe, ci zwolennicy siebie identyfikują zwykle jako ultrapatriotyczni, czy bardzo patriotyczni. No przecież mieliśmy i takie wypowiedzi <laughs> Grzegorza Brauna, które z takim tradycyjnie rozumianym patriotyzmem nie mają wiele wspólnego. No, pamięta pan chociażby o rotmistrzu Pileckim. Wynikałoby z tego, że to konfabulant, nie? Jeden z naszych największych bohaterów w dziejach Polski. To gdybym był patriotą takim troszkę nawiedzonym i przeczytał, usłyszał takie słowa, to myślał sobie, co za drań, nigdy na niego nie zagłosuję. Jak widać, coś się pomyliłem.
No właśnie dlatego mówię, sytuacja jest dynamiczna. Zapytał mnie pan o Mentzena, więc nie potrafię powiedzieć, w jakim kierunku to się będzie rozwijało. Trudno mi powiedzieć. No, ja dbam o każda sroczka swój ogonek chwali. Ja muszę dbać o Prawo i Sprawiedliwość i uważam, że musimy wszystko zrobić, żeby nie wchodzić w żadne koalicje. Bo jeżeli pan mówi o panu Braunie, no to mogliśmy dłużej porozmawiać, ale ja nie mogę się podpisać pod pewnymi wypowiedziami w żadnym razie.
Wie pan, że kilka dni temu był na pana miejscu Jacek Kurski i też mówił o tym, że on po prostu dba o Zjednoczoną Prawicę, o PiS i dlatego właśnie pisał to, co napisał, żeby wzbudzić taką pozytywną refleksję. I udało mu się, bo jak pan dobrze wie, Jacek Kurski jest człowiekiem wiecznego sukcesu.
No jasne, no co napisał, no ale czy żyjemy chyba w kraju wolnym, to każdy może sobie napisać w portalu społecznościowym, chyba skasował potem zresztą. Natomiast dzisiaj widzę, że zbierane są jakieś listy, żeby go wyrzucić z Prawa i Sprawiedliwości. To jest niesamowite. A kto pierwszy się zgłosił, żeby podpisać taką listę? Adam Szłapka, rzecznik rządu. No to czy mądra jest ta inicjatywa? No czy to jest mądre?
Wie pan, na dwoje babka wróżyła, bo część ludzi może powiedzieć tak, Boże, jesteśmy oblężeni, a jeszcze się kłócą w tej twierdzy. A myślę, część ludzi myśli sobie tak, jednak w PiSie nie zamarła, wygaszona przez pewien czas taka tendencja do tego, żeby, no właśnie, żeby jednak się trochę kłócić.
Partia żyje.
Mnie to trochę o tyle dziwi, że uczestnicy tej kłótni zawsze na wyprzódki mówią, że ale przede wszystkim Jarosław Kaczyński, jego światłe przywództwo nad całą Polską, a potem dopiero się kłócą między sobą. Te hołdownicze gesty nie robią na mnie najlepszego wrażenia. Ale ludzie są różni, może to jest potrzebne partii, trochę kłótni.
Każdej partii jest potrzebne to, dlatego, no wie pan, no to zawsze są jakieś grupy ludzi, zawsze różne środowiska. Jest ogromna partia, największa w Polsce. I przecież nawet my weszliśmy do partii jako środowisko Zbigniewa Ziobro. I też mamy swoje zdanie na pewne tematy, nie zawsze się zgadzamy, na przykład z Mateuszem Morawieckim. Natomiast trzeba pamiętać, że jedność to jest coś, co musi spiąć te wszystkie środowiska i jeżeli ktoś już zaczyna taką akcję, to uważam, że przekracza pewną granicę, bo możemy dyskutować, możemy rozmawiać na temat programu i rozmawiamy i zawsze tak było. Natomiast taka akcja jest już zupełnie niepotrzebna.
Proszę pana, na koniec znowuż prezent, bo idą święta. <clears throat>
Tylko nie będę śpiewał. No.
Nie będzie pan śpiewał, dobra.
<laughs> Nie będę śpiewał.
No może kiedyś się spotkamy i sobie trochę pośpiewamy. <clears throat> Ja śpiewam bardzo słabo, także będzie pan pięknie mógł błyszczeć na moim tle. Tydzień temu premier Donald Tusk ogłosił zmianę nazwy CPK. No, pamięta pan, taka piękna historia. I ma się nazywać Port Polska, ale Nowej i starej marki konta przejął internauta Tomasz Janusz. On się przedstawia prezes grupy Małpa Port Polska, przewodniczący Małpa CPK podkreślnik PL. No jak to się, no wie pan, jak to się dzieje, że premier zanim zacznie pewną akcję rebrandingu, nie zleci komuś kompetentnemu, żeby no to <laughs> dopiął szczegóły, nie? Bo wyszło bardzo śmiesznie.
Śmiesznie jak cały ten rząd jest śmieszny w każdym obszarze. Funduszu Sprawiedliwości, CPK, bo to wiadomo w ogóle, żeby zmienić, wie pan, nazwę, to trzeba ustawy, o ile wiem. Więc pewnie nigdy to nie będzie możliwe, no bo na końcu jest prezydent, który pewnie się nie podpisze pod czymś takim. Więc nie wiem, czy no, pan ocenia wszystkie partie polityczne, polityków i tak dalej, ale mi się wydaje, że te ostatnie 2 lata to jest tak, jak opisał ten sędzia Ubowski w tym uzasadnieniu. To jest po prostu dyktatura, ale z taką nutą śmieszności też w tym wszystkim. Więc ja tylko, bo widzę, że zbliżamy się chyba do końca tego programu, no ja tylko chcę życzyć dobrych świąt wszystkim, pomimo tego, że będą to święta i droższe, ale przede wszystkim 70% ludzi będzie zaciskało pasa bardziej niż kiedykolwiek, więc
Niż kiedykolwiek to pan już przesadził.
niż rok do roku.
Właśnie, tak
Niż kiedykolwiek były różne, to prawda, zgadzam się z panem.
Ja mając swoje lata, pamiętam różne lata.
No to ja też mam, więc oczywiście od razu jakby tutaj zgadzam się z panem. Natomiast chcę powiedzieć, że jednak te sondaże no, pokazują jednoznacznie, że nie żyje się tak pięknie, nie żyje się dobrze, nie ma drożyzny, jak to pan premier mówił, jest drożyzna i czasami jest śmiesznie, czasami strasznie. Czekamy na to, żeby ta zmiana po prostu była rządu i żeby państwo normalnie mogło funkcjonować, czyli wie pan, jak to jest. Wygramy, pogodzimy, naprawimy i niech ludzie żyją w normalnym państwie, gdzie będą realizowali swoje marzenia.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.